Cześć, siemanko, z tej strony Nolif, witam was w filmie, jest dzisiaj ze mną Sandra.
Cześć wszystkim.
Jestem królem, a ty jesteś damą i będziemy dzisiaj sprawdzać, jak dobrze się znamy.
Damą.
Mamy przygotowane kilka pytań, które będzie czytał kolega za kamerą. No i będziemy próbować odgadnąć, no, jak się znamy. Taki przykład na przykład, taki przykład na przykład, czy lubisz psy? Ja na przykład nie lubię, ona lubi, więc ja muszę napisać, że tak, bo ona lubi, a ona musi napisać nie, bo ja nie lubię. Mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe i w trakcie będziemy wam wszystko jeszcze dokładniej tłumaczyć. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się film spodoba i wbijcie na Instagrama, gdzieś tutaj się przypina, nie wiem, gdziekolwiek. W każdym razie na Instagramie wiecie szybciej, że takie filmy się pojawiają. trzydzieści tysięcy łapek w górę i jako że ostatnio dostałem iPhone'a, dostałem, to trzydzieści tysięcy łapek w górę i komuś oddam ten telefon mój stary. Też jest dobry, jest trochę pęknięty, ale też jest warty około pięć tysięcy złotych, więc trzydzieści tysięcy mam nadzieję, że dobijemy i no i co? I my lecimy z pytaniami, także jeszcze jedna sprawa. Kto wygra, otrzyma oto ten super, yy, jak to się nazywa?
Medal.
Super medal. Dobra, więc czytaj pierwsze pytanie, dawaj.
Jaka jest najgorsza rzecz na temat bycia osobą twojej płci?
No dobra, yy, wiesz co, myślę, że to jest, yy, nie wiem, dla mnie to myślę, że będzie proste w sumie, yy, więc yy, ja brzydko piszę jak coś, więc yy, ile mamy? O Jezu. Dobra. Także jesteś gotowa, czy nie?
Chyba jeszcze nie, moment.
Dobra, to poczekamy chwilę jeszcze.
Okej.
Dobra, trzy, cztery, start. Co napisałeś?
Okay. Zacenzurowałam.
To znaczy, ja napisałem okres.
Ja zacenzurowałam, bo chodzi mi...
Ale to dobrze ja napisałem? Dobra, czyli ja mam punkt.
Tak, dobrze.
A,
Mhm, ty masz punkt. Ja uważam, że... Znaczy myślę, że chyba najcięższe jest, wiecie, niekontrolowane posiadanie
a posiadanie... Y... Nie, najczęściej, naj, moim zdaniem najczęstsze, najcięższe w bycie mężczyzną jest to, że nie możesz sobie pozwolić na chwilę słabości, na dni słabości. Musisz zawsze się opiekować, więc ja bym ci punktu nie dał tutaj.
<laughs> mocne.
jeden zero dla mnie. Uuu!
Gdyby twój dom się palił, co zabrałbyś z domu?
O kurde, dobra. Ja myślę, że jedną rzecz tylko, tak?
Jedną rzecz.
Jedną rzecz, więc ja bym powiedział, że... Dobra.
No okej.
Jezu, ja wszystko piszę. trzy, cztery, start.
Możemy pokazać?
Ja napisałem komputer. Aaa, no to piąteczka. To dobrze, no.
To myślę, że jest całkiem logiczne.
Nie no, no to komputer drogi, tam reszta to by się mogła zjadać, więc y, mamy dwa jeden dla mnie. Ha! Dobra.
Czy coś kiedyś ukradłeś?
Mam odpowiedź.
Yy, kurde, ty chyba... Yy, yy, ja napisałem, że ty nic nie ukradłaś nigdy.
To jest prawda. A ja wiem, bo mi opowiadałeś, że kiedyś ukradłeś tiktaki ze sklepu, w którym pracowała twoja mama.
Zgadza się, więc mój największy skok na sklep to był za złoty dwadzieścia wtedy chyba. E, więc y, i tak trzy dwa wygrywam. Na razie jest dobrze. Team chłopaki górą.
Z jakim przedmiotem w szkole miałeś największe problemy?
O, mój kochany, to będzie proste.
Ale ładnie wybrnąłem teraz. <laughs> Start. Myślę, że to było proste. Ja napisałem y, matematyka. Że miałeś największy problem z matematyką.
Nie miałam.
Nie miałaś?
Nie miałam takich problemów z matematyką.
Nikt nienawidzi, nikt nienawidzi matematyki.
Największy problem miałam z chemią. U ciebie napisałam, że angielski, bo wiem, że może nie tyle z samym przedmiotem miałeś problem, co z nauczycielką. I to wiem, że miałeś duże problemy, bo opowiadałeś mi.
No... Teoretycznie mogę ci to uznać, ale myślę, że myślę, że bardziej miałem z matematyką, ale powiedzmy, że będzie dobra, że jest remis, że ci to uznaję.
Wtedy będzie remis.
A ty z jakim miałeś przedmiotem?
Z chemią.
Okej, dobra.
Chemii nigdy nie umiałam załapać.
Chemia, hemoglobina, taka sytuacja.
A na matematykę swoją drogą w podstawówce jeździłam na konkursy.
Dobra. No ja też, kangurek.
Kangurek, na kangurka nie.
Dobra, dawaj nexta.
Czy zdradziliście się kiedyś?
O stary, powiem ci, że teraz żeś pojechał po grubości. Eee, <laughs> wiesz co? Zastanowię się, ale no powiem ci, że najgorsze pytanie, jakie zadałeś, stary. Eee, znak zapytania.
Okej.
trzy, cztery, start. Ja napisałem, nie wiem. <laughs> Po prostu. Więc y, i to nie jest ustawione jak coś, tylko że ja rozumiem, z czego ta, to się mogło wziąć wszystko.
Okay. Um, to nie jest...
Eee, bo jakby kiedyś byliśmy razem, to było z osiem lat temu i byliśmy razem z około osiem miesięcy, po czym ja powiedziałem, że w sumie tak, tak, po czym ja powiedziałem, nie, nie wiesz co, nie, nie jara mnie takie coś i, i, i co dalej się stało?
Przez internet. Nawet się nie widzieliśmy nigdy.
I, no i ty poszłaś w swoją stronę, ja poszedłem w swoją stronę, no i zeszliśmy się jakieś dwa lata temu z powrotem i znowu jesteśmy razem, więc teoretycznie moim zdaniem chyba się nie zdradziliśmy, nie, nie zdradziliśmy, bo nie byliśmy razem wtedy.
Mhm. Tak. To jest ciężko, ciężko zdecydować, czy tak, czy nie. Chyba nie byliśmy razem, więc chyba nie.
No chyba nie. No w każdym razie y, ja nie wiem, bez punktu tutaj chyba.
Myślę, że bez punktu.
Bez punktu, dobra.
Kim chciał zostać twój partner, jak był dzieckiem?
No Jezu, co to jest za pytanie, stary? Skąd ja mam wiedzieć?
Mogę narysować?
Yy, nie, musisz napisać. Yy, skąd ja mam wiedzieć? Nie wiem. Yy... Dobra, ja mam.
To się, to się tak pisze, prawda?
<laughs> Ludzie cię wyśmieją najwyżej. Trzy, cztery, start!
No nie, please.
Yy, ja napisałem aktorem, bo nie wiem, czy aktorem głosowym, czy teatralnym, czy coś takiego.
W sumie to łatwiej byłoby zapytać, kim nie chciałabym być za dziecka.
Ja wiem, że... Więc teoretycznie mam punkt.
Masz punkt. A ja...
Yy, I ty piłkarzem, no to...
Tak się pisze, prawda?
Yy, tak, więc jakby ten...
Jezu.
Jakby każdy chciał zostać piłkarzem w dzieciństwie, jak był chłopczykiem, więc zgadza się. Chciałem być jeszcze strażakiem, ale to jak byłem w liceum.
Mm, no i jeszcze kiedyś, troszkę byłeś trochę starszy, to reżyserem filmowym.
Tak, i w ogóle pozdrawiam Damianku, jeżeli to oglądasz z gimnazjum, chcieliśmy zostać strażakami, z tego co widziałem, to ty zostałeś, a ja jestem, no nagrywam głupie filmy do internetu, nie? Więc jakby, no nie wiem, kto ma lepszą drogę kariery, ale zazdroszczę, chciałem zawsze być strażakiem.
Narysuj emotkę, którą najbardziej lubi twój partner.
Dobra, ale to, ale to emotki z Facebooka, czy z jakiekolwiek?
Coś dla mnie. Mogą być z Facebooka lub jakiekolwiek.
Dobra.
Hmm.
O Jezus. Dobra, ja mam. A ty, nawet nie wiedziałem, że od ciebie szybciej narysuję. I ty wiesz, ale ty nie rysuj tego, jakbyś, nie wiem, brała udział w jakiejś olimpiadzie czy coś.
Nie rysuję, dobra, już. Ale to jest emotka, którą najbardziej lubisz, pamiętaj.
No, no tak, no. trzy, cztery, start.
Okej.
Ja użyłem tej z G G takiej, takiego uśmieszka, nie wiem, czy ci się to podoba. Ja go często wysyłałem tobie i ty mówisz, o spoko, te emotki z gadu gadu są takie spoko.
Właśnie tu jest problem taki, że po tym jak mnie zostawiłeś, to o czym była mowa parę pytań wcześniej, to tą emotkę znienawidziłam.
No. No dlatego jak do góry nogami ją wstawić, to jest smutno. To co, mam punkt czy nie?
Masz pół punkta.
No jak pół punkta?
Bo ją kiedyś lubiłam, ale teraz bardzo mi się źle kojarzyła.
To jaka jest teraz twoja ulubiona emotka?
Obecnie?
No widzisz, sama nie wiesz.
Obecnie z serduszkami. To oczko.
O, teraz na szybko wymyśliłem.
Nie, naj, najczęściej teraz używam.
Nie, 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 nie wiem.
Masz pół punkta.
Dobra.
A ty powiedziałeś ostatnio mi w rozmowie, że tą.
No tak, to jest moja ulubiona emotka, no to tak.
Tak, ta z balonami przy oczach.
No, jak to płaczesz, płaczesz ze śmiechu. No dobra, więc nie wiem, kto teraz wygrywa, zgubiłem się w punktacji, ale chyba ty.
Mam pół punkta więcej.
Też mi się tak zdaje. Dobra, to następne pytanie.
Ulubiony kolor?
No Jezu, i to jest pytanie, bo ty mówisz, że o teraz to se zmieniłaś kolory, pięćset kolorów. Teraz to już yy, wszystkie.
Dobra.
Dobra, ja napiszę ten, co kiedyś lubiłem.
Dobra.
Tada! Ja zielony napisałem, bo kiedyś mówiłaś, że zielony jest super.
Tak, zaliczam ci to, bo lubiłam kiedyś najbardziej zielony. Ja wiem, że ty najbardziej lubisz niebieski.
Zgadza się.
Obecnie najbardziej lubię lawendowy.
No, to na, ja nawet takiego koloru nie znam, a ty mi mówisz, weź normalna paleta kolorów, czarny, czerwony, niebieski, biały.
To żółty chociażby?
I pomarańczowy jeszcze jest. Dobra, w każdym razie no, po punkcie.
Czy zawalczyłbyś na Fame M M A?
Yy. Odpowiedź jest prosta. Ja daję, żebyś nie zawalczyła.
Nie?
No, nie zawalczyłabyś. Zar- nie zawalczyłabyś, no. Zawsze jest, że a o tu...
Ale nawet opowiadałam ci, nawet ci gadałam, że tą to bym chętnie sama pobiła.
Ale no to dobra, no ale to takie to wiesz, ale no nie zawalczyłabyś.
<laughs> No, zawalczyłabym.
Zawalczyłabyś?
No, jak kogoś szczerze się nie lubi, to się nie lubi.
Tak. Box deal, pięćdziesiąt tysięcy i możemy walczyć.
Ja napisałam, że tak, ale ponieważ wiem, że e, musiałoby ci się opłacać.
No. Nie, nie zawalczyłbym.
Mówiłeś, że zależy za ile.
Ale nie... Tak, ale to w formie żartu. Nie zawalczyłbym, bo mam problemy z sercem. Jakby mi się coś stało, to byś została sama.
Czuję się teraz oszukana.
Nie zawalczyłbym, nie ma punkta, niestety.
To oboje nie mamy punktów.
Nie ma punktów oboje.
Widzę, że jednak się nie znamy tak dobrze.
Co w tobie najbardziej denerwuje drugą połówkę?
O Jezu. Dobra, yy... Dobra. Znaczy, to jest tak wysokie pole manewru,
Napisałam aż dwa.
No nie, jedno.
Napisałam, te dwie rzeczy się ze sobą łączą.
Dobra, ja napisałem... Mojego nie przeczytacie, bo ja napisałem. Ja napisałem oglądanie szkolnej siedemnaście, poczytań Majora, Krzysia i tak dalej, więc wiedziałem, że tu dostanę punkcik łatwo, a ty masz?
Tak, to jest coś, co mnie bardzo irytuje. Mhm. Napisałam narzekanie i Overwatch.
No to zgadza się, to też masz punkcik. Nienawidzę, jak grasz w Overwatcha, dlatego będziesz musiała niestety przestać. I mniej narzekać. No weź, nie graj w tą grę dla dzieci, tam pięciolatków. Dobra, lecimy dalej.
Słyszycie go?
Ulubione zajęcie drugiej połówki.
Mm, o Jezus, to...
Powiem ci, tu mam teraz trochę ciężko.
Mm, dobra, no, wiesz co, bo odchodzi, nie, nie piszemy typu granie w gry.
Mm.
Znaczy granie w Overwatch na przykład.
Mhm.
Dobra.
O Jezu, ja muszę się zastanowić, ja potrzebuję więcej czasu na to.
Dobra. Ja już mam, a ty? I myślę, że tutaj zgarnę punkty za to.
Muszę wybrnąć z tego, bo generalnie ostatnio było bardzo ciężko z różnymi zajęciami, więc wybrnę w ten sposób, że napiszę tak.
To co już? Pokaż pierwsze. Co pokazałeś? Wygodne życie.
No nie możesz powiedzieć, że to nie jest twoje ulubione zajęcie.
No ale to jest taka... To nie, to nie jest taka odpowiedź, taka...
To nie jest twoje ulubione zajęcie? Żyć wygodnie?
Lubię, ale nie jest moja ulubiona.
No. Ale nie masz, masz ulubione zajęcie?
Mam. Oglądanie szkolnej siedemnaście.
Mówiłeś mi, że...
<laughs> A y, twoim napisałem robienie paznokci, bo ostatnio tyle czasu na to poświęcasz, że ciężko nie nazwać tego swoim ulubionym zajęciem.
Uczenie się robienia paznokci, ale zaliczam, zaliczam.
No tak. No to widzisz, wygrywam, a ja nie zaliczam.
Mm.
Bo to była zbyt ogólna odpowiedź. Może nawet...
To musisz mi dać pół punktu i mamy znowu remis.
Dobra, pół punkta. Dobra, pół punkta, niech będzie, dobra.
Ulubiona muzyka.
<laughs>
Co ja mam napisać? Czekaj.
Ty wiesz, co ja najbardziej lubię, kogo najbardziej lubię słuchać.
Nie wiem właśnie.
Myślę, że wiesz, bo cię tym strasznie męczyłam i już czasami miałaś dosyć, jak słyszałeś, że tylko to leci, to i to.
No ja nie pamiętam nic, serio.
Może to nie jest y, pojedyncza piosenka, tylko właśnie cała seria różnych piosenek.
Dobra, dzięki za podpowiedź.
A ja wiem, że ty lubisz...
Yy...
Y...
Dobra, to się już nie przyda, więc możesz wyrzucić. Dobra, i teraz tak. Yy, ty pokazujesz pierwsza. Jesteś u mnie na kanale, więc pokazujesz pierwsza.
Okej, dobrze. Ja napisałam, że no pop i Taco na Fide, no bo...
W sensie Taco Hemingway bardziej lubię niż Taco na Fidel, ale...
Ale to też bardzo dużo słuchałeś, naprawdę dużo.
Ale uznam ci tą odpowiedź. A moja odpowiedź to... Nic nie napiszę, żeby dać ci wygrać. O! I masz honorowe uhonorowanie, <laughs> honorowe uhonorowanie. Także y, gratulacje, że wygrałaś. Y, a wam, jeżeli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie.
Mm.
No i pamiętajcie, trzydzieści tysięcy łapek w górę i komuś rozdam telefon. Na razie, trzymajcie się, cześć.